Siemanko, ja jestem Klockowy Snakeman, a witam was w drugiej części moich kolekcjonerskich kart z serii Lego Ninjago Trading Card Game. Zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to jeśli jesteście nowi na kanale, to chciałbym zostawili ten sam czerwony przycisk, który widzicie na moim palcu, zostawili też łapeczkę w górę dla zasięgu oglądających i żeby nie ominąć jakiegoś najnowszego magazynu Lego Ninjago, zajawkę i zapowiedź, którą nadałem w odcinku, to tutaj widzicie poniżej. Właśnie tam wspomniałem o najnowszym magazynie, który za niedługo mnie zadebiutuje, tak samo jak przykładowo jakieś numery z Batmanem, coś, to kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym wychodzącym filmie na tym kanale. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania drugiej części mojej kolekcjonerskich kart z Lego Ninjago Trading Card Game. Tak jak mówiłem, zajmiemy się dzisiaj serią, to już jest druga część, czyli to jest ostatnia, czyli od serii 6 do 8. Z serii właściwie szóstej miałem 6 saszetek w sumie. Nawet nie wiem, może nawet 8 ich miałem, z 9 może ich mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, tak. I mam tak, mam rysunek z Lloydem, tak to się prezentowała. W ogóle jaką mieliśmy wtedy szansę na dropnięcie, ilu było tych kart, zaraz sprawdzimy sobie. Było do uzbierania 252 karty, czyli tak samo jak w serii piątej. Mieliśmy różne tutaj karty. Tutaj macie, czekajcie, tak troszeczkę wam tak pokażę. Jeśli ktoś się tym interesuje, może sobie tutaj właśnie poczytać, tak? Proszę bardzo. No i tak, tutaj widzicie trochę miałem zerwane niestety, bo tak wtedy rozrywałem tak te karty, żeby sprawdzić, jakie w ogóle miałem ciekawe do trafienia, co nie? Więc tak o, miałem tak, saszetkę z wizerunkiem wyspowego Lloyda, z wyspowym Colem, tak to się prezentuje, z wyspowym Kajem, z wyspowym Zane'em, wyspiarskim bardziej, <laughs> że tak powiem, znowu z Lloydem i znowu z Kajem i tak to się praktycznie prezentowało. Jeśli chodzi o zasady gry, to miałem 3 i tak się one prezentowały na rysunku. Takie same zasady nie będę Wam już pokazywać, bo w poprzednim odcinku już widzieliście, jak to się prezentuje. Jakby ktoś nie chciał, no to zapraszam na poprzedni materiał. Jest już od jakiegoś czasu na kanale. No i nadeszła ta pora, żeby pokazać, jakie miałem karty z tej serii. Na początku pokażę Wam, ile miałem, że tak powiem, limitowanych kart.
W tej oto serii. Miałem tak, kartę numer 33 Legacy Dzielny Jay, szkieletowy, zły szkieletowy czarownik, wyspiarski Zane, karta 32, wyspiarski Kai, karta 30, złoty Kol 29, 27 złoty Jay, dżunglowy Jay 25, Spinjitzu Lloyd 23. Z tego co mi się zdaje, to chyba to jest karta następnego poziomu, ale jeszcze tego nie wiem, więc chyba prawdopodobnie ją odłożę do następnego poziomu, z tego co mi się wydaje. Legacy Samurai X i powtórka szkieletowy czarownik, aczkolwiek dwóch szkieletowych czarowników tutaj mam, bo jak widzicie mam ich dwóch, trochę się oni różnią, więc w sumie spoko. I tyle miałem tych wszystkich limitowanych kart z tej serii. A jeśli chodzi o karty z tak ogólnej serii, to miałem tak: dżunglowego Kaja numer 16, dżunglowy Cole numer 10, Ultra J, Pogromca Bestii, jakiś pojedynek. Miałem w sumie dwie takie same. Tutaj taka błyszcząca karta. Legacy Cole numer 9, Shintaro Cole 7, Shintaro Nia 19, Rozgniewany Król Vangelis 49, Silny Skrzydlaty Strażnik 65, Podły Szkieletowy Czarownik 75, Czaszka Hasadura 77, Przebudzony Wojownik 79, Magmowy Potwór 83, Gigantyczny Pająk 85, Wódz Mamatos, czyli już 14 sezon Lego Ninjago, czyli albo odcinek specjalny Wyspa, jak to lubi. Wódz Mamatus 89, Podły Opiekun Huku 96, Podła Dżunglowa Drużyna 102, Podły Lasza 114, Podły Mistrz Kos Gultar 126, Podły Aizor 129. Tutaj karta już błyszcząca, jako też postać. Mega Stwór Kamienny Golem 2 145, Mega Stwór Grandal 149, Gigantyczny Pająk i Magmowy Potwór, drużyna Mega Stworów w sumie 153, karta akcji Audiencja u Króla 159, Awanturnik 160, Kryształ Mroku 161, Pokaz 162, Powstanie Smoka 180, powtórka, Zdecydowany 182, taka sama powtórka, Zmartwiony 183, Przybity 184, Uwięziony 193, Utrudnienie 203, Mam cię 204. Teraz pojazdy. Dżunglowy Chopper Lloyda 214, 223 Epicka Bitwa Kai, no i karta puzli taka 230, 238 i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o serię szóstą. Co było właściwie w serii siódmej? W serii siódmej niestety nie miałem za dużo kart, więc pokażę wam dwie limitki z tej serii, czyli Nia jako smok wodny, karta numer 27 i legendarny Samukai, karta numer 25. I to było na tyle, bo wtedy, jak mówiłem, nie miałem niestety tych właśnie kart. No dobra. Znaczy tak, już przejdziemy teraz sobie do serii Seabond, następny poziom, czyli seria siódma, ta bardziej lepsza. Tak się prezentuje jedyna w swoim rodzaju taka saszetka po tej karcie. Oczywiście mieliśmy już od serii szóstej taką właśnie papierową, jak widzicie. Spoko to nawet wygląda i mi się bardzo podoba. Takie ekologiczne w sumie. I mieliśmy tutaj kart, no tutaj mieliśmy 126, czyli bardzo mało. I gdyby kogoś tutaj interesowało, tak jak zwykle, macie tutaj pokazane wszystkie karty, które możecie uzbierać lub możecie sobie zobaczyć, jakie karty mogłyby być do trafienia. Aczkolwiek w Empiku jeszcze widziałem, że te karty są, więc gdybyście chcieli, żebym zrobił wam unboxing, jeśli chodzi o serię siódmą albo jeszcze nawet inną, no to dawajcie mi znać w komentarzu poniżej. No i zasady gry wyglądały tak oto. Oczywiście, tak jak mówiłem na samym początku, nie będę wam tego pokazywał. No i przejdziemy sobie od razu do kart. No i kart miałem, no tyle. No tutaj jeśli chodzi o serię siódmą, następny poziom, miałem już więcej. Jeśli chodzi o przykładowo karty z serii siódmej zwykłej, niestety miałem tylko dwie limitki z magazynów Ninjago. No i mamy tak, Spinjitzu Lloyda, karta numer 23, nurkujący duet Nia i Cole 19, mocarny Zane 17, Nurek Jay 16, mocarny Kai 14, gwałtowny i gwałtowny Glutinus, karta numer 13. No i taka karta taka specjalna, czyli Nia Hydromoc numerem 13, ultragłębinowa Wojira 76, groźny niszczyciel Boa, też taka błyszcząca, fajna karta, 114, doświadczony Zane 32, silny duet Legacy Jay i Nia 35, Duet z otchłani Coli Zane 43, Gwałtowny Strażnik Maraj 68, Marej inaczej. Bardzo świetna, poza tym to jest figurka. Mam zamiar ją jeszcze kupić, jeśli będzie jakiś starszy magazyn Ninjago, jeśli będę chciał. Jeśli będziecie chcieli, to wam nawet recenzję tego magazynu zrobię. Ale nie przedłużając, idźmy dalej. Drużyna z Ninjago City, Kaito i Eilen 70. Teraz karty akcji 93 sprytnie. Powódź 95, 123 pojazd teraz, Wojira w akcji, Smok Ognia Kaja Iwo 125, powtórka, Kraken, tutaj 160, Garść Shurikenów 106, 185, na tym byłoby to na tyle. I więc przejdźmy sobie do ostatniej bieżącej serii kart Lego Ninjago, czyli Crystallized. Jeśli chodzi o Crystallized, mam trzy takie oto saszetki, opakowania papierowe po saszetkach. Tak się prezentują wzory. Jeszcze był wzór z, pamiętam, chyba w Empiku widziałem z Jayem właśnie smoczym i z Kajem smoczym. Ja właśnie miałem te trzy magazyny, dwie miałem z magazynów, a jedną sobie tak kupiłem oddzielnie. I sobie zobaczmy, jakie mieliśmy w ogóle tutaj, mamy tutaj obecnie karty, ile mamy już do odbierania. No tutaj już powracamy do trochę jakby takiego samego formatu, tylko że tutaj mamy łącznie 256 kart. No i powiem, że część z tych kart w ogóle mam w swojej kolekcji, oprócz tych najlepszych, jak widzicie o tutaj. No a jeśli kogoś to zainteresuje, może sobie zobaczyć, jakie obecne nie są karty do zdobycia w tej serii. No a jeśli chodzi o okładkę na zasadach gier z Ninjago, to wygląda ona następująco. I przejdźmy teraz sobie do kart. Jeśli chodzi o karty Lego Ninjago, jeśli chodzi o serię ósmą, to mam tak. Skrystalizowany Mroczny Władca numer 14, nie, znaczy 11, co ja gadam. Skrystalizowany Garmadon, karta numer 13. Skrystalizowany Cole 14. No i skrystalizowana Asfira, czyli moja nowa nabyta w magazynie najnowszym z Ninjago. Skrystalizowana właśnie Asfira. Tak się ona prezentuje. Świetna karta.
No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o limitki i jeśli chodzi o karty, jakie mam tutaj, to od razu Wam mówię. Skrystalizowany Lloyd w akcji, czyli taka błyszcząca karta numer 19. Skrystalizowany Pythor w akcji, tak 130. Drużyna Pan F i Harumi 150. Bentomar w akcji 27. Fuji Duff 43. Duet Ronin i Fuji Duff 58. I właśnie mam pierwszą moją neonową kartę, którą jak widzicie o tutaj, czyli neonowi złoci Kai i Zane 68, więc to jest moja jedyna karta, którą posiadam w swojej kolekcji. Jeśli chodzi o neonową, taką specjalną, taką dosyć taką niepowtarzalną się kartą. Niszczyciel Zemstonu, karta numer 89, 97 silny Pan F, duet Niszczycieli Zemstonu 144, Kocia Kąpiel 204, Technopająk 206, no i pojazd mamy Złoty Ultra Smok Lloyda, Smok Ninja Ni 217, Lotnia Ni 220 i karta puzli 229, 248 i 258. I jeśli chodzi o te karty, to byłoby to na tyle i tak się prezentuje druga część moich wszystkich kart z Lego Ninjago. Podsumowując, jestem zadowolony z tego, ile kart uzbierałem po przeciągu tych ostatnich kilkunastu lat, jeśli chodzi o magazyny Lego Ninjago, czy tak nawet ogólnie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, ile posiadacie swoich kart, może jakieś platynowe. Możecie się pochwalić z najnowszej serii Ninjago. Możecie też mi powiedzieć, ile macie poszczególnych kart limitowanych ze wszystkich serii z Ninjago. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale, więc na razie i cześć.